Cześć, witajcie, z tej strony Paulina i witam Was na kanale Melcia T C G. Dzisiaj otworzymy sobie znowu dwa okienka kalendarza adwentowego. A co w nich znajdziemy? Przekonajmy się! W moich rękach już KalendarzAdwentowy, już kolejne okienka na nas czekają, a więc nie przedłużając, przejdźmy sobie do tych właśnie okienek. Na pierwszy rzut leci okienko numer dziewiętnaście. Plomba odbezpieczona, ładnie, starannie. O, mamy tutaj jakąś paczuchę. Czy to będzie booster, czy to będzie funpack? Dam, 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 dam. To jest, uwaga, booster! I to z Twilight Masquerade. Zobaczmy, czy e, ten boosterek przyniesie coś nowego do mojej kolekcji. Przejdziemy sobie najpierw do otwarcia pierwszego okienka z właśnie boosterka Twilight Masquerade. Twilight Masquerade to jest stosunkowo niedawno, e, dodatek, który niedawno wyszedł. Wcześniej jeszcze był, znaczy po Twilight Masquerade był jeszcze tylko Shrouded Fable i teraz Surging Sparks. W tym momencie mamy Surging Sparks i czekamy na Prismatic Evolutions, które ma być już tak naprawdę za miesiąc. E, oczywiście kodzik, który pokażemy sobie na samym końcu tutaj naszego kalendarza adwentowego. No i co? I przekładam pierwszą kartę naprzód, żeby zobaczyć, jaką, jaka energia się kryje, być może prorocza. Ja obstawiałabym energię, co mieliśmy? Mieliśmy już liściastą, mieliśmy już fighting, to może w końcu by nam wypadł ogień, co? Co myślicie? Niestety mamy fizyczną, e, fizyczną energię. Ps-, przepraszam, psychiczną, nie fizyczną. E, i przechodzimy sobie do tego boosterka po prostu. Mamy tak, Goldeen, proszę bardzo. Mamy dalej Dreepy, Sandygast był, Feebas, Snorlax. Teraz mamy Lana's Aid, Leafeon, jego już też mam na pewno. Mm, Thwackey w holo, pierwsze holo, drugie holo, Darumaka i ostatnia karta Mamy czy nie mamy? Alakazam! Nie ma dropa! Co prawda Alakazam po kilku latach wrócił do łask, bo nie wiem, czy wiecie, ale jak Polska zniknął z Pokemonów na kilka lat e, w związku z pozwem, które Pokémon dostało, e, że wykorzystali umiejętność Alakazama tak jak umiejętność jednego e, artysty i nie, nie, zezwoli, nie zezwolono Pokemonom na to, nie zapytali się nikogo i przywłaszczyli sobie tą umiejętność, e, więc e, tak, Alakazam zniknął przez to na kilka lat z Pokemonów. E, natomiast czy odpowiedzmy sobie na pytanie, czy coś nowego w mojej kolekcji. E, Alakazam chyba mam, Darumakę i Thwackey'a mam na pewno, Leafeona już chyba trzeciego, ale to dobrze, bo w takim wypadku będę go mogła do deku sobie dać, bo danej karty możesz mieć w danym, w swoim deku, możesz mieć maksymalnie cztery kopie jednej i tej samej karty. Lana's Aid chyba też mam. Snorlaxa nie kojarzę, więc bardzo możliwe, że to jest nowa karta w mojej kolekcji, jeśli chodzi o Twilight Masquerade. Feebasa mam, Sandygasta mam, Dreepy'ego też mam, więc jak już to jedynie Snorlax. Ale to sobie poza kamerą na spokojnie uzupełnię w kolekcji i dam Wam znać w następnym odcinku, czy coś nowego się pojawiło z tych kart w mojej kolekcji z Twilight Masquerade, czy też nie. No i co? Przechodzimy sobie do kolejnego okienka. W kolejnym okienku, czyli w okienku dwudziestym mamy dam, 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 dam. Co my tu możemy mieć? Obstawiam albo fanpaka, albo w sumie może być jeszcze promka. I tak, mamy promkę. Dokładnie tak. Promkę mamy z Vanilluxem. Dwa lodziki koło siebie. Powiem Wam, że ja te wszystkie promeczki tak naprawdę odpakowywuję, bo ja sobie je potem i tak do albumu dam, żeby mi się nie kurzyły, żeby mi, no, odporna ta folika jakaś była. <laughs> E, bez foliki wygląda tak. No, ostrz się.
No i co Wam mogę powiedzieć? No, wszystkie te promeczki, tak jak już zaczęłam mówić, mm, lądują u mnie w albumach, bo tam mają swoje miejsce tak naprawdę, tam się nie wygną, tam są proste i bezpieczne i w koszulkach przede wszystkim. E, a tutaj na choince jednak wystarczy jeden, e, ruch gdzieś, e, większy łokciem, ta choinka się trzęsie, te karty mogą spaść, e, więc no wiecie, jakby bezpieczeństwo kart jest chyba dość ważne, e, przynajmniej dla mnie, więc sobie stwierdziłam, że je pościągam z choinki. E, zostawiłam tu tak naprawdę tylko, e, bryloczek z Chien-Pao, który nam wypadł z kalendarza, i, e, tutaj żetonik z Chien-Pao, który ostatnio wyszedł. E, też dziękuję Wam za danie znać, że na YouTubie w ogóle jest kanał z Pokemonami, gdzie są pierwsze odcinki, więc mega super. Ja sobie na pewno wrócę do Pokemonów, bo chciałabym... Jest to dość duże wyzwanie, ja wiem, ale chciałabym sobie obejrzeć całą serię i być przynajmniej na bieżąco z Pokemonami. Też, y, z jednej strony z uwagi na to po prostu, że prowadzę taki, a nie inny kanał i bycie na bieżąco w serii anime byłoby dość, e, ułatwiające tak naprawdę życie, bo dużo informacji o Pokemonach mogę się po prostu dowiedzieć z serialu. E, a jeśli chodzi o tą drugą stronę, no to po prostu sama chciałabym sobie obejrzeć i, e, też gdzieś tam w kuluarach móc coś powiedzieć na temat odcinka, czy na temat jakiegoś Pokemona, dzięki, e, któremu, o którym wiem dzięki właśnie, mm, anime. E, więc tak. A z gazetki na przykład się dowiedziałam o tym, kto jest trenerem, e, Eevee, a tego nie wiedziałam. A oglądałam odcinek z Eevee i tam nie było jej trenerki. No i w ogóle o Eevee tam było mało, tam była tylko taka wzmianka, że jest taki Pokémon i w sumie to przejdźmy do następnego Pokémona, bo są inne ważniejsze Pokémony. Tak to odebrałam ten odcinek troszkę, więc byłam troszkę, e, nie, nie tyle zniesmaczona, co nienasycona tym odcinkiem, no bo pokazali mi Eevee i nie pokazali za bardzo nic więcej w tym odcinku. To był jeden właśnie z tych pierwszych, y, regionów. No nie przygotowałam nic więcej na ten odcinek. Możemy sobie coś z gazetki zrobić, ale myślę, że już na chwilę tej gazetki by wystarczyło. Mamy historyjkę, mamy mały quiz, a też w komentarzach za bardzo nie piszecie, że chcecie e, samą tą gazetkę jakoś bardziej przejrzeć, więc myślę, że ją sobie zostawimy na jakiś odcinek, e, gdzie na przykład będzie odcinek z jednego okienka i wtedy sobie otworzymy drugą tą gazetkę. Taki mam plan przynajmniej na przyszły odcinek. E, dajcie znać, co o tym sądzicie, bo jeszcze mamy do otwarcia ten magazyn z Pokémon Bitwy. Pamiętajcie, mamy ten drugi magazyn do otwarcia. Ja jestem bardzo ciekawa, on jest cały czas w folii, czeka na Was, e, więc y, ja bardzo ciekawa jestem. Nie otwierałam jeszcze nigdy magazynu Pokémon Bitwy, e, więc myślę, że sobie otworzymy na następnym odcinku. Jeśli nie dostanę od Was żadnej informacji zwrotnej, po prostu go otworzę i tyle. E, no bo jakby wiecie, ja chcę się z Wami komunikować, chcę e, Waszych reakcji, chcę Waszych opinii, natomiast jeśli nie dostaję takich opinii, to po prostu będę robiła po swojemu, tak jak ja uważam to za najlepsze, bo coś jednak chcę mieć w tych odcinkach, a nie żeby mi e, tam skomentujecie tamten odcinek i informacje zawarte w tym, a nie odpowiecie mi na pytania odnośnie na przykład następnych. E, więc tak tylko informuję, że jeśli nie będę miała żadnej informacji co do mojego pytania, co do następnego odcinka, to po prostu zrobię tak, jak uważam. E, myślę, że to jest dość zdrowa, zdrowe podejście. I co? E, pozostało mi się z Wami na tą chwilę pożegnać. Mieliśmy dzisiaj otwarte dwa okienka, więc nie będę tutaj wciskać dodatkowego kontentu. Myślę, że i tak ten odcinek będzie e, dosyć długi, jak dwa poprzednie, jak mówiłam, że będą krótkie, a były długie. E, więc tak, myślę, że na spokojnie tyle zostawimy, a w następnym odcinku sobie coś więcej rozszerzymy. Chciałabym was, Wam podziękować za to, że ze mną byliście. Jeśli czekaliście na odcinek kolejny, dajcie tą super łapkę w górę, e, zasubskrybujcie kanał i dajcie koniecznie znać pod filmem, co się Wam podobało. Jeśli nie macie nic do dodania, to napiszcie po prostu Vanilux. Ja się z Wami żegnam, dziękuję Wam, że byliście i do następnego. Cześć!